Hej, tu Bori Beauty.
Cześć, mam na imię Martyna.
A ja jestem Monika.
Dzisiaj zajmiemy się drugą częścią pierwszej części. <laughs>
What?
Drugą częścią pierwszej części. Yes, yes, jeszcze raz.
Good job.
Good job.
Okej, good job. Hej, tu Bori Beauty.
Cześć, mam na imię Martyna.
A ja jestem Monika.
Dzisiaj zajmiemy się drugą częścią poprzedniego filmu, czyli półkami sklepowymi. Przedstawimy Wam produkty, które zauważyłyśmy, że tak chcą nam pokazać, że są nowościami, które chcą pokazać, że coś ciekawego dzieje się na koreańskim rynku, więc nie ma co przedłużać, zaczynamy.
Tak, będziemy się posiłkować tutaj moim telefonem, bo mamy tutaj screenshoty. Pierwszy i moim zdaniem najciekawszy produkt, więc zaczniemy z grubej rury, taki może najbardziej nietypowy. To są takie właśnie naklejki, takie patche z mikroigiełkami, co jakby nie jest nowością, tylko to jest taki patch, który ma zmniejszyć widoczność naszych porów.
Naklejki? Takie pacze. A to jest dziwne!
To jest bardzo ciekawe, bo takiego produktu jeszcze nie widziałam.
Też
I nie mam zielonego pojęcia, czy to będzie działać. Tutaj mamy taki produkt z Dr.G, to jest dodatek do ich serii, tej serii takiej z bakuchiolem fioletowej. I właśnie tutaj jest pokazane, że tu jest po tym, jak przykleiła i faktycznie nie widać tych porów, a tutaj przed przyklejeniem. Wydaje mi się, że to może być taki produkt, który się sprawdzi fajnie, może nie na co dzień, bo kurde, bez kitu, kto by sobie chciał przyklejać takie patche cały czas. Też są dość drogie z tego, co widziałam, bo teraz były przecenione około 30 zł chyba za 4 tylko, więc no naprawdę drogi produkt, ale wydaje mi się, że to się może na przykład fajnie sprawdzić, jak na przykład jesteśmy gościem weselnym, przed makijażem.
nie. Mhm.
Że po prostu rano, jak mamy jakąś specjalną okazję, przyklejamy sobie takie patche i potem ten makijaż może wyglądać lepiej, te pory mogą być mniej widoczne.
Ja jestem ciekawa w ogóle, jak to ogólnie działa.
Jestem ciekawa, czy to boli.
No właśnie. Naprawdę ciekawy produkt. Pierwszy raz coś takiego widzę, a tym bardziej wbijanie sobie czegoś w skórę, żeby zredukować dziurki.
Tak, to jest ciekawe.
To tak brzmi tak bez sensu trochę.
Tak, to jest ciekawe i tutaj właśnie jest napisane, że tutaj mają micro bakuchiol pin, czyli bakuchiol.
A to ten naturalny retinol.
Tak, ten naturalny retinol, więc no on faktycznie ma mieć takie właściwości ujędrniające, takie uelastyczniające naszą skórę, ale no ciekawa jestem, czy faktycznie po takim jednym zastosowaniu to działa i ile trzeba to trzymać.
Dobra.
Więc na pewno przy kolejnej wizycie w Olive Young zobaczę, jak to się je.
No właśnie, czy to się opyla. Jeżeli chciałybyście, żebyśmy przetestowały coś, co tutaj pokazujemy, to dajcie nam znać, ale naprawdę tak Intensywnie dajcie nam znać, że chcecie, żebyśmy coś przetestowały, to może jedną, dwie rzeczy w zależności, jakie będzie zainteresowanie.
Tak. Mhm.
Może przetestujemy dla Was i damy Wam znać, czy się opłaca coś takiego kupić.
Dokładnie. Ja z chęcią bym przetestowała właśnie te naklejki, te patche.
Tak, ja za to mam drugi produkt, który bym z chęcią przetestowała, ale to za chwilę.
Mhm. To za chwilę będziesz testować, czy za chwilę powiesz o tym?
Nie, nie, za chwilę, bo muszę dać baterię.
A.
A tym kolejnym produktem jest pdrn.
Uuu, pdrn.
I to od VT, kolejny produkt.
Tak, kolejny, ale właśnie ja jak to zobaczyłam, to nie wiedziałam, co to jest do końca, bo jest napisane, że to jest ampułka. Ale jak się patrzysz na to, to jest to spray.
No właśnie, nowa forma.
Taka... Mhm.
Nowa forma podawania ampułek, ale ostatnio zauważyłam, że ogólnie coś takiego jest popularnego w social mediach, że przelewamy produkt do właśnie takiego atomizera i potem go spryskujemy.
Mhm.
Niby taniej to wychodzi, bo spryskujemy, cała twarz jest pokryta, a nie zużywamy tyle produktu.
To prawda.
Tak, i jest to ciekawe, ja może bym coś takiego przetestowała, zobaczyła, czy fajne ma działanie. Nowa forma podania, więc znajduje się u nas w nowościach.
Dokładnie. No i generalnie VT teraz szaleje z takimi nowościami, mam wrażenie.
Tak, bardzo dużo produktów pokazuję. W ostatnim filmie pokazałyśmy ten produkt. Jeżeli jesteście nim zainteresowane, to zapraszamy do poprzedniego, jeżeli nie oglądaliście. Kolejnym produktem, to co ciekawe, to podobny przedstawiłyśmy w poprzednim filmiku i jest to forma tej grubej kredki. I to, jeżeli uważacie, że jest grube, to ten nowy produkt, który Monika znalazła, jest jeszcze grubszy.
Jest jeszcze grubszy, ale on jak wyszedł, to naprawdę bardzo dużo osób było nim zainteresowanych i mam wrażenie, że on ma taką dość trochę lepszą pigmentację, być może, niż ten.
<laughs>
I on faktycznie, ta kredka może dlatego jest grubsza, bo ona ma być nie tylko do oczu, ale bardziej też do policzków.
A, czyli ma być takim jeszcze bardziej uniwersalnym produktem. Ja chyba go pamiętam, już sprawdzałam, kiedy ty byłaś jeszcze w Polsce, to ten produkt na przykład był taki bardzo kremowy.
Mhm. Tak, właśnie też kojarzę, że to jest taki bardzo kremowy, fajnie się rozprowadza.
Z moją siostrą właśnie go chyba testowałyśmy i tak sprawdzaliśmy, uuu, i takie fajne uczucie było, że naprawdę na tych policzkach fajnie się rozprowadzi.
Mhm.
Ogólnie w Korei jest teraz ten taki trend na takie produkty, które mają się sprawdzić do różnych funkcji i ta kredka myślę, że może być ciekawym motywem.
Mhm. Ja myślę, że ta kredka się sprawdzi na pewno do policzków, do ust i też jako cień, więc naprawdę taki produkt bardzo uniwersalny.
Tak.
Kolejny produkt może zainteresować wszystkie te osoby, które bardzo lubią markę Aestura i ich krem Atobarrier, który ma te kapsułeczki w środku, które pękają tak słodko na twojej twarzy i rozprowadzają dodatkowe nawilżenie. To właśnie wprowadzili coś nowego, czyli Aestura Ampułka.
Tak, i to ma być ampułka, która będzie właśnie wspierać barierę hydrolipidową naszej skóry, więc wydaje mi się, że produkt w sam raz właśnie na ten okres, w który wchodzimy, czyli jesienno-zimowy. Ja jestem tej ampułki bardzo ciekawa, chociaż ona jest droga, bo za 30 ml kosztuje 33 tysiące, ale no krem też jest nietani.
Jezus.
U mnie krem się naprawdę fajnie sprawdzał. On jest polecany osobom raczej z suchą skórą, ale jeżeli macie problemy właśnie z przesuszoną skórą, z odwodnioną skórą, to na pewno Wam się to sprawdzi. Więc tym samym też ta ampułka jest taką ciekawą nowością.
Ja myślę, że tutaj w ogóle się pokazują trendy i kolejny film może być o trendach na jesień, zimę w Korei, więc zapraszamy do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco i dowiedzieć się, jakie będą trendy na jesień, zimę w koreańskich kosmetykach.
Dokładnie.
To mnie ciekawi. Kolejny produkt naprawdę mnie ciekawi i się zastanawiam, o co w nim chodzi.
Ja też <laughs> właśnie.
Tak jak reszta produktów, to jak najbardziej mogę zrozumieć. Ta gama kolorystyczna naprawdę okej, ale te dwa pierwsze, no o co tam chodzi?
Tak. Ja właśnie nie rozumiem, o co chodzi, bo to jest z takiej dość nowej firmy, mam wrażenie, Nuso.
Ona weszła niedawno temu do Olive Young.
Produkt, tak, do Olive Young.
W ogóle tutaj możemy powiedzieć, nowość w Olive Young, marka, która naprawdę jest interesująca. Ja jestem nią bardzo zainteresowana.
Jest bardzo interesująca i właśnie mają naprawdę fantastyczne opakowania.
Bardzo
Takie bardzo ładne, estetyczne, dokładnie.
estetyczny.
Ale no właśnie ten mus, bo to się nazywa Mousse Care Cheek. Więc <clears throat>
To jest ogólnie produkt, który dopiero, myślę, że to też zaczyna się taki nowy trend, żeby już nie były takie pudrowe te do cików, ale dobra, nie będziemy tutaj mówić o trendach.
O trendach? Nie.
Ale no właśnie nie rozumiem tych dwóch kolorów, no po prostu.
Ja nie rozumiem w ogóle generalnie, po co komu biały kolor, jeżeli nie jako baza. A ten szary, no generalnie mam wrażenie, że jak ktoś sobie nałoży coś szarego w okolice policzków, to wygląda się tak niezdrowo. I to zabiera taki kolor.
Tak, w okolicach oczu to już się tak wygląda choro strasznie.
<laughs> Tak, więc właśnie ja mam wrażenie, że gdybym użyła albo tego, albo tego, to wyglądałabym bardzo Schorowaną.
No właśnie.
I nie wiem, czy to byłoby estetyczne i jestem naprawdę bardzo tego ciekawa, ale zastanawiam się, no jakbym sobie coś kupiła takiego, to co ja potem z tym zrobię, bo wątpię, że będę to używać. Wydaje mi się, że to może być spoko na przykład dla osób, które wyglądają dobrze w szarościach na oczach.
Jak mają szare oczy na przykład.
Chociaż nie wiem, ja mam szare oczy, a wyglądam, jakbym miała umrzeć, właśnie jak mam jakieś szare cienie, więc u mnie się to nie sprawdza, no ale są takie osoby, które bardzo ładnie wyglądają.
A no tak. A no tak. Nie wiem, ciekawy produkt. Muszę w ogóle go zobaczyć, jak on wygląda na sklepowych półkach.
Tak. Tak, ja właśnie chcę sobie zobaczyć, jak to wygląda na ręce.
Tak, jak zobaczymy, to <laughs> się podzielimy informacjami, jak to mniej więcej wygląda.
Podzielimy.
Nadal mamy coś tutaj, ale ja się jestem zaskoczona, już przeceniony produkt i to jest moja jedna z ulubionych marek, chociaż wiecie, oni tam dużo zapachowych dodatków dodają, ale jest to marka, która jest skupiona na slow aging.
Mhm. Tak. Dodatków, niestety.
I u nich właśnie ten Pro Bioderm jest to są do oczu, tak?
Mhm.
I są to płatki do oczu.
Płatki.
Nowość.
Ale w ogóle teraz jest bardzo dużo z nowości płatków pod oczy.
Tak. To jest taki też coś, co się zaczyna mocno pokazywać u nas w Korei i skupianie się właśnie okolicy oczu, żeby tutaj właśnie zadbać o to miejsce.
Mhm. Tak. I właśnie coraz więcej marek, które nie miały takich produktów w ofercie, bo na przykład taką marką, która słynie z właśnie tych płatków pod oczy, jest na przykład SNP. I u nich to była zawsze oczywista oczywistość, że oni mają takie produkty w swojej ofercie, ale teraz bardzo dużo marek właśnie wprowadza swoje płatki pod oczy.
Jak już się za coś Mediheal bierze, to po prostu już wiadomo, że na pewno będzie tego multum i Mediheal zaczęło także wypuszczać swoje płatki pod oczy.
Tak.
Ja mam nawet, więc będzie pewnie niedługo jakaś informacja o tym, jak się sprawdzają.
Mhm.
Monika musi je trochę pod... Kolejna marka to słynie z tego, że opakowania to mogą zszokować czasami.
Tak.
I to szokuje. Moim zdaniem to szokuje. To jest kolejny produkt, który pokazuje, że forma jest dla MUZIGAE Mansion niczym. <laughs>
Tak. Ja jak zobaczyłam to zdjęcie, to zaczęłam się zastanawiać, jak to się otwiera.
A no tak.
Jak to się otwiera? Ja naprawdę muszę zobaczyć to, zmacać, muszę spróbować to otworzyć, bo są takie produkty, które naprawdę ciężko jest otworzyć.
Zobaczyć. Muszę dotknąć. Tak.
Jestem ciekawa, czy to jest, ale to jest właśnie tint. To jest tint i to, co jest ciekawe, właśnie ta gama kolorystyczna też jest dość specyficzna.
Tak, ogólnie MUZIGAE Mansion jest znane ze swoich tintów, bardzo są lubiane. Gama kolorystyczna jest taka bardzo mocno przygaszona, wręcz taka jesienna, beżowa mocno.
Taka przygaszona i taka beżowa. Mhm.
Więc ja jestem ciekawa, jak te kolory właśnie będą wyglądały na Dłoni, raczej na ustach dłoni ogólnie jakby tutaj zrobić te takie swatche, ale to jak to się otwiera, to jest ciekawa.
Tak, to inna sprawa, nie? Mnie najbardziej ciekawią te dwa pierwsze kolory, bo one są takie bardzo właśnie, ja mam wrażenie, że to by się bardzo zlewało z całą resztą naszej twarzy.
Wiesz co, ostatnio bardzo dużo takich produktów wychodzi, ale one są bardziej taką bazowe, żeby nałożyć na przykład jakiś glass, ogólnie produkt. No nie wiem, ciekawe, może przetestujemy, zobaczymy, pójdziemy do Olive Young może pewnego razu i zobaczymy, jak te wszystkie produkty wyglądają na żywo.
Tak.
<laughs>
Teraz kolejna nowość, która czy podbije koreański rynek, to zobaczymy, ale podbija. Widzę tych reklam bardzo dużo i teraz to jest nowość z Cosrx, The Alpha Arbutin 2 Discoloration Care i to, o czym wspominałyśmy już w poprzednim filmiku, właśnie tutaj, że pojawia się coraz więcej produktów z dodatkiem tego Tranexamic Acid. To jest kolejny właśnie produkt, który zawiera ten kwas 3%, 5% niacynamidu. Dość ciekawy i taka właśnie, ja mam wrażenie, że ostatnio Cosrx nie wypuszcza, generalnie Cosrx nie wypuszcza aż tylu nowości, a ostatnio wypuścili ten krem przeciwsłoneczny, który dość dobrze sobie radzi i teraz ten produkt, więc jestem go dość ciekawa.
Ja widzę, że tutaj jakby ktoś spojrzał na markę znaną za granicą, czyli na Boya, który ma przecież tą ampułkę. Ty chyba testowałaś serum albo ampułkę z The Alpha Arbutin.
Tak. Tak.
Jakby tutaj ktoś tam spojrzał, podpatrzył i powiedział, a!
Tak, podpatrzył, ale tak jeszcze zmieńmy to, żeby było tam więcej składników, tak dodajmy coś od siebie.
Jeszcze dodajmy od siebie coś.
No ale wygląda ciekawie.
Mnie w ogóle interesuje trochę Cosrx, jak on idzie bardzo w stronę The Ordinary. To opakowania, te napisy.
Są coraz bardziej podobne.
Właśnie jakbyśmy postawili te dwa produkty, to jakby były identyczne. Moglibyśmy się pomieszać.
Tylko oni mają takie fajniejsze, może bardziej takie...
Krępe buteleczki?
Tak, i one wyglądają tak trochę bardziej fajnie, tak, trochę drogo.
Drogo? Drogo.
No ale generalnie rozwijają tą swoją derma linię.
Ciekawy produkt. Jako że ja teraz muszę walczyć także z przebarwieniami, więc zaczęłam się też także interesować trochę tymi produktami, zaczęłam nawet używać, więc czemu by nie? Jestem ciekawa tego bardzo mocno.
Ale to też, co jest fajne, to widać, że właśnie bardzo dużo produktów z witaminą C zaczęło wchodzić i też innych typów produktów na przebarwienia, więc to też jest jakiś teraz szał.
O witaminę C w ogóle dostaliśmy komentarz pod jednym z naszych filmów.
Może kiedyś się zrobi taki film o witaminie C, ale jak wiecie, my zaczęliśmy także nową serię u nas na kanale o składnikach koreańskich, więc najpierw zajmiemy się tymi najważniejszymi składnikami.
Tak.
Jest już na kanale Sika, czyli produkt wąkrotka azjatycka, która po prostu jest wszędzie. I po kolei przejdziemy i pewnie dojdziemy także do witaminy C i tam będziemy polecać kosmetyki, które my przetestowałyśmy.
Tak.
Jak widzimy, bardzo duże zainteresowanie jest produktami na przebarwienia. Jak też możecie zauważyć, mamy w tym temacie także problemy, więc pewnie niedługo jakiś film się znajdzie na naszym kanale, ale do tego czasu zapraszamy do polajkowania, subskrypcji kanału i
Oczywiście dawajcie znać, które z tych produktów mamy wypróbować, co Was zaciekawiło, a my na pewno z chęcią coś wybierzemy i wypróbujemy.
no to do usłyszenia, pa!
Pa!
Ej, minęłyśmy 2 godziny, a to ma tylko 12 minut.
Pa! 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 No ale to takie.